Jak rozpocząć spotkanie ze sobą i jak rozpocząć taką pracę z samą sobą, czy to z terapeutą, ale jednak dla siebie samej, dla siebie samego, z takim obszarem, który jest najtrudniejszy w naszym życiu i który nie pojawił się wczoraj, tylko najczęściej właśnie trwa już jakiś czas i co najwyżej może eskalować. Czy to będzie dotyczyło strefy zdrowia, finansów, relacji, związku, czego, pracy, czegokolwiek innego, ale jak gdyby towarzyszy ci jak, jak w pewnym sensie taki leitmotiv w twoim życiu, no to to jest wyraźna, wyraźna wskazówka do tego, że ponieważ przypuszczalnie już wszystkie takie logiczne i racjonalne metody zostały wykorzystane, no to trzeba się do tego zabrać od jakiejś innej strony. I kiedy przystępujesz do takiego procesu, zaczynasz robić jakieś rozpoznanie, jakiś rekonesans, jak z tym można pracować, kto w tym ci może pomóc, jakimi metoda, metodami, od której strony można to odgryźć i te, o, ugryźć i, <laughs> i tak dalej, to mo- może się pojawić taki, taki, taki moment, że po prostu głowa ci spuchnie, powiesz, Boże, to jest w ogóle nie do zrobienia, no tutaj tyle rzeczy się pojawia, w ogóle tyloma metodami można pracować, to może tak, to może tak. To jest ważne, żeby wyłapać ten moment i właśnie wtedy troszeczkę się uspokoić. I jak to zrobić? Ja bym to zrobiła na trzech poziomach i tak to zazwyczaj proponuję. Po pierwsze, zaangażuj umysł i ustal, zapisz sobie, jaki masz problem, jaki problem chcesz rozwiązać, co chcesz, żeby pojawiło się zamiast tego problemu, czyli jaka rzeczywistość ma wkroczyć, jak ty się w tej rzeczywistości będziesz czuć, kiedy rozwiążesz ten problem. O tym jest osobne nagranie, możesz go posłuchać, ono jest znacznie dłuższe. Teraz tylko chcę Ci powiedzieć, jakby jak w ogóle wystartować, jak wyjść z bloku do tej pracy. E, więc zaangażuj umysł, ustal sobie konkretny cel. Co jest celem tej pracy, do której przystępujesz? Sama ze sobą, czy z pomocą terapeuty, czy, jakiej, czy w jakikolwiek inny sposób. Staraj się zrozumieć ten proces, bo wtedy umysłowi będzie łatwiej, nie będzie aż tak bardzo stawiał oporu. E, powinnaś wiedzieć o tym, że umysł jest pięknym narzędziem e, i będzie stawiał opór w bardzo wielu sytuacjach. I te opory są cudownie zamaskowane, pojawiają się w postaci autosabotujących różnych programów. O tym też trzeba wiedzieć i bacznie obserwować, co do nas przychodzi, jak to się rozwija, bo jak zaczynasz pracować, to czy aby na pewno masz na to czas, bo może się okazać, że tak się różne rzeczy ustawiają, to biorę w cudzysłów, że się ustawiają, tak naprawdę ty to gdzieś podświadomie ustawiasz.
Że nie masz na to czasu, nie możesz wejść w taką konsekwentną pracę, że ciągle coś ci przeszkadza, albo pojawiają się takie kwestie, że po prostu nie możesz z tym posiedzieć na spokojnie, popracować. I oczywiście tutaj trzydzieści przykładów można znaleźć, jak to się może odbyć. Teraz tylko mówię o tym, że trzeba mieć świadomość, że to tak właśnie może się zadziać. Druga rzecz. Wejście w ten, w ten proces na poziomie ciała, czyli takie pozwolenie sobie na to, że będę pracować ze swoim ciałem. Jak będę pracować ze swoim ciałem? Wreszcie pozwolę sobie na to, żeby się zatrzymać, żeby przestać gdzieś biec, wyciskać z tego ciała siódme poty. Tylko wtedy, kiedy jest mi na przykład niewygodnie, kiedy przychodzą jakieś niekomfortowe emocje, albo kiedy wchodzę w jakieś tryby działania na zasadzie autopilota, czyli jadę po swoich starych przekonaniach, po swoich starych nawykach i już to widzę, już widzę, że to tak u mnie wygląda, to pozwolę sobie na chwilę zatrzymania, na tak zwane usadzenie ciała i na poczucie tego, co się w nim dzieje, co moje ciało czuje, jakie przychodzą do niego emocje, jakie przychodzą napięcia, jak odbieram pewne presje, jak reaguję na pewne rzeczy, jak subtelnie lub niesubtelnie moje ciało się ze mną komunikuje i otwieram się na to, że może przyjść taki moment, że będzie z tym trochę niekomfortowo. Może pojawić się płacz, mogą pojawić się jakieś gwałtowniejsze emocje, ale otwieram się na to, że będę się tym opiekować, będę z tym pracować, nauczę się metod i sposobów pracy, jak zaopiekować się swoimi emocjami, co zrobić z przekonaniami, jak to wszystko przepuścić przez ciało, jak przede wszystkim odczytywać sygnały z tego ciała, no bo tak naprawdę to ono nas przede wszystkim informuje o tym, co się dzieje. Nie tylko umysł. Ciało bardzo dużo mówi i bardzo dużo podpowiedzi, to przede wszystkim jakby tutaj na poziomie właśnie podświadomym ciało nam bardzo pomoże, a to musimy rozkminić. Nie to, co jest na wierzchu i co już mamy jakby ponazywane i zracjonalizowane. My musimy rozkminić, co jest pod spodem, co jest tą siłą napędową. I tutaj ciało musi zostać zaangażowane, no bo inaczej jest po prostu trudno. I trzecia bardzo ważna rzecz, yy, która da Ci ogromne wsparcie, to jest zaangażowanie swojej nadświadomości, swojego ducha, czyli czegoś większego, czegoś, w co wierzysz. To oczywiście może być Bóg, jeśli tak nazywasz Stwórcę. Ja najczęściej mówię Stwórca, albo źródło, albo źródło miłości, ale możesz powiedzieć wszechświat, możesz powiedzieć absolut, możesz powiedzieć energia. No powiedz to, co dla ciebie jest ważne, ale tam się zwróć, tam się zwróć o inspirację, tam się zwróć ze swoją intencją, tam otwórz się na przewodnictwo. I to duchowe, i to, które możesz znaleźć, odszukać w postaci ludzi, w postaci metod, w postaci źródeł, w postaci jakiejś pomocy.
Więc te trzy sfery to jest ogromnie ważne, żeby, żeby jakby wejść w ten proces całą sobą. I najważniejsze to danie sobie poczucie, poczucia takiego pozwolenia na to, że to, co się będzie działo, to się będzie działo, ale ty jesteś nastawiona na osiągnięcie celu, będą się pojawiały różne rzeczy, ale pozostaniesz w tym konsekwentna, będziesz się sobą opiekować, wiesz, że mogą się zdarzyć potknięcia, że może, może się zdarzyć mnóstwo oporów, że mogą się zdarzyć pewne nieprzewidywalne historie, ale ty będziesz się w tym wszystkim sobą zajmować, opiekować, nie krytykować i nie sabotować tego procesu. I myślę, że to jest najważniejsze, żeby w sobie pewne rzeczy właśnie w taki sposób poustawiać, wejść w konsekwencje i wtedy tak, łatwiej nam jest znaleźć ludzi, którzy nam mogą pomóc, terapeutów, metody, które mogą nam w pierwszej kolejności jakby nas wesprzeć w tym procesie, znaleźć wiedzę na ten temat, znaleźć grupy wsparcia. To jest właśnie takie prowadzenie i takie zaopiekowanie się sobą. No i trzeba to zrobić, bo jeżeli chcesz już pożegnać w swoim życiu coś, co z tobą jest i co się z tobą, za, za tobą wlecze przez bardzo długi czas, masz do tego prawo, masz prawo do takiej wolności, masz prawo wybrać inaczej w swoim życiu, no to musisz nauczyć się, jak przejść przez ten proces, bo jest to proces jednak zmiany i po prostu puścić się przez, te, przez, ten, przez tę pracę ze sobą. Puścić się do sukcesu, do swojej wolności, do swojego spełnienia yy, i wyjść właśnie z tych autosabotaży różnego rodzaju. No okej, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie zarówno do pracy na poziomie no, takim racjonalnym, na poziomie rozumienia, na poziomie przechodzenia przez pracę z podświadomością, pre-, przez pracę z przekonaniami, przez pracę z emocjami, przez pracę bardzo często właśnie z podosobowość-, podosobowościami, z naszym wewnętrznym dzieckiem, ale również na takie turbo przyspieszające procesy, przez, jeżeli oczywiście jakby no jest takie pozwolenie w tobie, jak Theta Healing, jak pracę z dwupunktem, z matrycą energetyczną, z kodami emocji, z kodami ciała, z, też z procesami pranicznymi, z wizualizacjami. Więc jeśli masz taką gotowość w sobie, to jest też taka przestrzeń, z którą jak najbardziej można pracować i jak powiedziałam, moim zdaniem jest to turbo doładowanie.
całego procesu. Czasem potrafi rozwiązać ten problem, z tego poziomu też jak najbardziej można to zrobić, ale nie zawsze. Więc to jest kwestia mm, no, takiego po prostu spróbowania, co działa, mówiąc krótko. No bo masz osiągnąć cel, to jest sprawa nadrzędna. Więc trzeba dobrać metody, które pozwolą Ci na osiągnięcie tego celu i, i, i poczucie jakby tego, że jest okej, poczucie satysfakcji. Więc życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pa, pa.